Cześć, mam na imię Marcin i dzisiaj nauczę Was grać w Great Western Trail. Jest to gra Aleksandra Pfistera przeznaczona dla dwóch do czterech graczy. W tej grze będziemy podróżować koleją aż do Kansas, aby sprzedawać bydło, aby budować budynki, pozbywać się niebezpieczeństw po drodze, zatrudniać ludzi i wiele, wiele innych rzeczy. A wszystko to po to, aby mieć na koniec gry jak najwięcej punktów zwycięstwa. Przygotowanie gry jest dość drobiazgowe, ale jest dobrze opisane w instrukcji, a ja Wam wszystko pokażę krok po kroku. Potasuj pięć żetonów zawiadowców i ułóż je losowo na górze planszy na odpowiednie miejsca. siedem budynków neutralnych połóż na wyznaczonych na planszy miejscach, tak jak wskazują litery. W przyszłych grach możecie te budynki pomieszać w dowolnej kolejności. Żeton rynku pracy połóżcie na rynku pracy na pierwszym oznaczonym do tego miejscu. Posegregujcie żetony pomocników, żetony tipi i żetony niebezpieczeństw według cyfr na rewersach żetonów. A następnie zacznijcie odkrywać żetony oznaczone jedynką i rozkładajcie je na odpowiednich miejscach. Tipi na miejscach dla tipi, suszy dla miejscach na suszy, bagnach i osuwiskach. Żetony powinny być układane od najniższej cyfry do najwyższej. Żetony rozkładajcie, aż wyciągniecie ich siedem. Następnie odkrywajcie żetony z numerem dwa. Na tych żetonach znajdziecie pracowników, kowbojów, inżynierów i rzemieślników. Połóżcie ich na rynku pracy, zwracając uwagę na kolumny oznaczone liczbą graczy biorących udział w rozgrywce. W moim przypadku przygotowałem grę na trzech graczy, zapełniam więc pierwszy rząd, a w drugim rzędzie kładę tylu pracowników, aby zapełnić go, ale nie ruszać żetonu rynku pracy. Następnie należy zapełnić obszar rozwoju Kansas City odpowiednio żetonami je pierwszymi, drugimi i trzecimi. Potasuj trzydzieści sześć kart krów i wyciągnij odpowiednią ich liczbę. Na dwóch graczy jest to siedem kart, na trzy osoby dziesięć, a na cztery piętnaście kart. Warto jest krowy posegregować i ułożyć je według kolorów. Żółty, czerwony, niebieski, brązowy i fioletowy. Monety połóżcie tak, aby wszyscy gracze mieli do nich dostęp. Potasujcie karty celów, segregując wcześniej karty startowe. Są to te karty z szarym tłem. Kartę celów należy położyć po prawej stronie stołu i wyciągnąć z niej cztery losowe karty. Następnie każdy gracz na swojej planszy gracza kładzie dyski w oznaczonych do tego miejscach.
Znacznik certyfikatów kładziemy na miejscu zero. Jeżeli gracie więcej niż dwóch graczy, należy położyć żeton pomocniczy odpowiednią stroną na swojej planszy. W moim przypadku, grając na trzy osoby, kładę ten żeton w ten sposób. Rozdajcie każdemu graczowi po jednej karcie sekretnych celów startowych. Gracze otrzymują swoją talię krów oznaczoną odpowiednim kolorem, a następnie ciągną z niej cztery karty na rękę. Każdy przy stole posiada też dziesięć żetonów budynków prywatnych. Budynki są te dwustronne. Mają stronę A i stronę B. W pierwszych grach zalecane jest używać strony A, ale w przyszłych grach możecie używać strony B albo pomieszać to, pilnując tak, aby każdy z graczy miał budynki na tej samej stronie. Żetony te najlepiej ułożyć nad swoimi planszami w kolejności narastającej. Wybierzcie teraz gracza rozpoczynającego, przekażcie mu sześć dolarów kapitału początkowego, kolejny gracz dostaje dolarów siedem, osiem i tak dalej. Teraz możemy zaczynać grę. Przed rozpoczęciem rozgrywki każdy z graczy powinien swoją lokomotywę postawić w Kansas City, a swojego ranchera na dowolnym publicznym budynku na trasie do Kansas City. W czasie gry gracze będą podróżować po trasie oznaczonej na mapie aż do Kansas City, gdzie będą mogli sprzedać swoje bydło, zarabiając za to pieniądze. W międzyczasie budując swoje budynki na mapie, pozbywając się niebezpieczeństw, dzięki temu zarabiając punkty, zatrudniając nowych pracowników, rozwijając swoją firmę i tak dalej. Zaczynając od gracza rozpoczynającego, każdy gracz wykonuje trzy rzeczy w swojej turze. Po pierwsze, rusza swojego ranchera, wykorzystuje następnie akcje lub zdolności wynikające z miejsca lokalizacji, gdzie wylądował jego rancher, a po wykonaniu tej akcji dociąga karty na rękę tak, aby mieć ich tyle, ile wskazuje limit kart na ręce. Zaczynamy z limitem czterech kart na ręce, ale w czasie gry możemy go powiększyć nawet do sześciu kart. Pierwsza faza tury każdego gracza to faza przesuń swojego ranchera wzdłuż szlaku na inne pole. Każdy rancher może przesunąć się o tyle pól, ile wskazuje jego plansza. Na początku możemy przesunąć się o trzy pola, ale w przyszłości może być to nawet pięć albo i sześć pól.
Jedno pole to jest jeden budynek, miejsce albo tipi. Tak więc gracz czerwony, poruszając się o trzy pola, może dojść raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Może też stwierdzić, że chce zatrzymać się wcześniej, ale zawsze musi poruszyć się o przynajmniej jedno pole. Jak zauważyliście, na mapie widnieją rozwidlenia i to od nas zależy, którym rozwidleniem pójdzie nasz rancher. Obszar, na którym rancher nasz zakończy ruch, jest akcją aktywowaną w fazie B. Przechodząc przez obszary, możemy natknąć się na ikony zielonych albo czarnych rąk. Przechodząc przez takie pola, będziemy musieli uiścić opłatę. Jak wysoką? Wskazuje to nasza plansza gracza. Na trzech graczy przechodząc przez pola z zieloną dłonią musimy zapłacić dwie monety, przez czarną jedną monetę. Jeżeli taka dłoń będzie widniała na budynku innego gracza, tę kwotę musimy zapłacić dla niego. W przeciwnym wypadku płacimy ją do banku. Tak więc jeżeli rancher chciałby przejść tędy, raz, dwa, trzy, musiałby zapłacić do banku dwie monety. Jak też pewnie zauważyliście, inni rancherzy nie blokują naszego ruchu i możemy stawać na tych samych budynkach, na których stoją inni gracze. Bardzo ważne, jeżeli przechodząc przez miejsca z ikonami dłoni nie mamy pieniędzy, aby zapłacić za przejście, mimo wszystko możemy przejść przez to pole. Po prostu nic nie płacimy. Tak więc jeżeli chciałbym przejść przez to pole, a nie miałbym tych dwóch monet, albo miałbym tylko jedną, płacę tyle, ile mogę i idę dalej. Następnie mamy fazę B, czyli wykonanie akcji z obszaru, w którym się znajdujemy. W budynkach będziemy mieli często dostęp do jednej albo dwóch akcji, które możemy wykonywać w dowolnej kolejności. Akcje te najczęściej wymagają od nas jakiejś zapłaty. Bardzo często jest to zapłata w postaci krów. Tak jak tutaj widzicie, należy odrzucić, co wskazuje czerwona strzałka, zieloną krową, aby dostać dwie monety. Drugą akcją, jaką możemy wykonać w tym budynku, jest postawienie naszego prywatnego budynku na planszy, oczywiście za odpowiednią opłatą. Wszystkie akcje budynków publicznych omówię pod koniec tego filmiku. Na razie nie musicie się tym przejmować. Zamiast wykonywania akcji w budynku, możemy wykonać jedną z akcji pomocniczych. Akcje pomocnicze znajdziecie na swojej karcie gracza, ale na razie macie dostęp tylko do dwóch z nich. Wzięcie jednej monety lub wzięcie, a następnie odrzucenie jednej z kart. Czyli tak naprawdę wymiana jednej karty na inną. Jeżeli wasz rancher wyląduje Na tipi, niebezpiecznym miejscu albo budynku innego gracza możecie wykonać tylko akcję pomocniczą. Wcześniej czy później wasz rancher dotrze do Kansas City. Wówczas należy wykonać pięć kroków związanych z Kansas City. Żeby nie zapomnieć o żadnym z kroków, możecie przesuwać swojego ranchera po odpowiednich miejscach. Pierwsza rzecz to rozwój pierwszego poziomu. Wybieracie jeden z tych żetonów i kładziecie go na odpowiednim miejscu na planszy. Drugi rozwój to wybranie jednego żetonu pracownika i położenie go na rynku pracy. Jeżeli żeton pracownika miałby wylądować na żetonie rynku pracy, żeton należy przesunąć niżej i dopiero wtedy położyć pracownika. Przesunięcie tego żetonu może spowodować, jeżeli przekroczymy te żółte ikony, że na targu bydła pojawią się nowe karty. Odpowiednio dla dwóch graczy dociągamy znowu do siedmiu kart, dla trzech do dziesięciu, a dla czterech do trzynastu kart. Natomiast jeżeli żeton miałby spaść z rynku pracy, oznacza to, że zbliża się koniec gry. Gracz, który tego dokonał, bierze ten żeton, będzie on warty dwa punkty na koniec gry, dokończa swoją turę, a następnie każdy inny gracz ma jeszcze po swoim ruchu, po którym będziemy podliczać punkty. Oczywiście trzeci rozwój jest to wzięcie jednego z dwóch żetonów. W trzeciej kolumnie mogą znajdować się zarówno pracownicy, jak i żetony niebezpieczeństw i tipi. A następnie przechodzimy do sprzedaży bydła. Pokazujemy wszystkie karty pozostałym graczom i obliczamy całkowitą wartość hodowlaną. W tym celu dodajemy wartości krów każdego rodzaju krowy. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli mam dwie krowy tego samego rodzaju, będzie liczyła mi się tylko jedna. Tak więc wartość hodowlana moich krów jest to pięć. Karty odrzucam na swój stos kart odrzuconych. Jeżeli posiadam jakieś certyfikaty na swojej planszy, mogę je zużyć, aby za każdy z nich podnieść wartość hodowlaną moich krów o jeden. Powiedzmy, że miałem taki certyfikat, więc używam go. Wartość hodowlana moich krów wynosi teraz sześć. Dostaję tyle pieniędzy, ile wynosi wartość hodowlana moich krów, czyli sześć. A następnie moje krowy muszę dostarczyć do jednego z miast na planszy. Krowy mogę dostarczyć tylko do takiego miasta, które ma wartość mniejszą lub równą od wartości moich krów. Wartość hodowlana moich krów była sześć, więc mogę krowy dostarczyć do Kansas City, Topeki, Wichita albo Colorado Springs. Nie mogę do Santa Fe ani dalej. Powiedzmy, że decyduję się na dostarczenie krów do Colorado Springs. Dostarczenie krów do danego miasta oznaczamy jednym ze swoich dysków wziętym z planszy, pamiętając o tym, że dyski z białymi rogami mogę kłaść na miejsca z białymi rogami i czarnymi rogami, a dyski z miejsc z czarnymi rogami mogą kłaść na miejsca tylko z czarnymi rogami. Ponieważ dostarczam krowy do Colorado Springs, które ma białe rogi, mogą wziąć jeden z dysków z miejsca z białymi rogami.
Do każdego miejsca mogę dostarczyć tylko raz, poza Kansas City i San Francisco, gdzie mogą dostarczać wiele razy. Dostawy nie są blokowane przez innych graczy i jeżeli inni gracze mają już tam swoje dyski, ja również mogę tam wstawić swój dysk. Jeżeli w przyszłości dostarczę krowy do sąsiedniego miasta, zostaną uruchomione zielone strzałki pomiędzy tymi miastami. Jeżeli dostarczę do Wichita, na koniec gry stracę jeden punkt. Ale jeżeli dostarczę do Santa Fe, będę mógł wziąć jedną z kart celów, które mamy, mam nadzieję dadzą mi na koniec gry jakieś punkty. Jak widać, warto dostarczać krowy o wyższej wartości hodowlanej do dalszych miast, bo dzięki temu będziemy zdobywać punkty. Jeżeli będziemy mieli małą wartość hodowlaną, te punkty niestety na koniec gry będziemy tracić. Wzięcie dysku z planszy odsłania nam również nowe możliwości. Przede wszystkim możemy odblokować sobie nowe akcje pomocnicze. Ale możemy też zwiększyć swoją zdolność ruchu, limit kart na ręce, liczbę certyfikatów, które możemy posiadać, albo wzmocnić swoje akcje pomocnicze, które już posiadamy. Jako ostatnią czynność dostawy musimy sprawdzić, czy musimy zapłacić koszt transportu. Zależy on od tego, jak daleko na torze jest nasza lokomotywa. Na początku startujemy w Kansas City. Musimy zapłacić jedną monetę za transport za każdy taki semafor, który stoi pomiędzy naszą ciuchcią a miastem, do którego dostarczamy krowy. W tym przypadku za dostawę muszę zapłacić trzy monety. Jeżeli moja lokomotywa stałaby tutaj, nie musiałbym płacić za ten transport. Uzupełniamy rynek rozwoju Kansas City odpowiednimi żetonami, a nasz rancher wraca na miejsce startowe. Na sam koniec dociągamy karty do limitu naszych kart na ręce. Zaczynamy z limitem czterech kart, ponieważ pozbyłem się teraz wszystkich krów, ciągnę więc cztery karty. Teraz jest chyba dobry moment na omówienie dokładniej akcji, które możemy wykonywać w budynkach publicznych. O pierwszej z nich już wspomniałem, czyli wymianie krowy na pieniądze. Takie symbole będziemy spotykać też na innych budynkach. W tym przypadku musimy wydać jedną krowę czarną, aby uzyskać dwie monety. Taka ikona oznacza, że musimy zapłacić dwie karty krów tego samego rodzaju, aby otrzymać cztery dolary. Ale przejdźmy do bardziej interesujących akcji. Popatrzmy na budynek A.
Oczywiście możemy sprzedać jedną krowę, ale możemy też zatrudnić jednego albo dwóch pracowników. Pamiętajcie, że akcje możecie wykonywać w dowolnej kolejności. Możemy zatrudnić dowolnego z pracowników, ale nie możemy zatrudniać pracowników z rzędu, w którym jest aktualnie żeton rynku. Tak więc mamy dostępny w tym momencie sześciu pracowników. Zatrudnienie każdego z nich kosztuje nas sześć monet. Powiedzmy, że decyduję się na rzemieślnika. Kładę go wówczas na swojej planszy. Niektóre z miejsc oznaczone są akcjami natychmiastowymi. Tak więc, jeżeli wziąłbym inżyniera i położył go tutaj, mógłbym wykonać od razu akcję z-, związaną z tym polem. Oznacza to, że muszę zapłacić krową o wartości jeden, dzięki czemu będę mógł przesunąć swój znacznik certyfikatu o jeden. Popatrzmy na kolejny budynek. Pozwala on oczywiście tam sprzedać jedną krowę zieloną za dwa, ale tak jak już mówiłem wcześniej, możemy dzięki niemu postawić jeden ze swoich budynków na planszy. Ale jaki budynek i za ile możemy zbudować? Każdy budynek w swoim lewym górnym rogu posiada wymaganie rzemieślników, których musimy posiadać, aby dany budynek wybudować. Jeżeli posiadam tylko jednego rzemieślnika, a zaczynamy z jednym, mogą wybudować tylko te trzy budynki. Całe szczęście z rynku wziąłem już jednego rzemieślnika, mogą więc wybudować też ten budynek. Kładę go w wybranym przez siebie miejscu na planszy. Kiedy rancher odwiedzi to miejsce, będzie mógł wykonać jedną albo dwie akcje związane z tym budynkiem. Inni gracze natomiast będą musieli płacić za przechodzenie przez ten budynek. Możemy mieć maksymalnie sześciu rzemieślników. Jakim sposobem więc możemy wybudować budynek, który wymaga ich aż dziewięciu? To bardzo proste. Budynki możemy nadbudowywać. W przyszłej turze, posiadając wciąż dwóch rzemieślników, mógłbym wybudować budynek wymagający czterech rzemieślników na miejscu tego budynku, ponieważ wtedy muszę mieć tylko tylu rzemieślników, jaka jest różnica pomiędzy tymi dwoma budynkami, czyli w tym wypadku dwóch. Następnie naszym rzemieślnikom musimy zapłacić. Ile musimy zapłacić? Wskazuje ten budynek. Za każdego rzemieślnika użytego do budowania tego budynku muszę zapłacić dwie monety. Czyli zarówno w wypadku wybudowania tego budynku, jak przebudowania go w czwórkę, musiałbym zapłacić cztery monety. Co mamy dalej? W tym budynku możemy albo podwyższyć sobie certyfikat o jeden, albo wziąć jedną kartę celu z kart po prawej stronie planszy. Dodatkowo za każdego inżyniera możemy przesunąć swoją lokomotywę na torze o jedno pole. Jest to dobry moment, aby opowiedzieć o rozbudowie stacji kolejowej. Jak może zauważyliście, tory w niektórych miejscach rozwidlają się i to od nas zależy, czy przesuwając lokomotywę możemy przesuniemy ją W ten sposób, czy może zjedziemy do stacji kolejowej. Przesuwając lokomotywę, musicie pamiętać o tym, że na jednym miejscu nie mogą stać dwie lokomotywy. Tak więc jeżeli czerwony zyskałby jeden punkt ruchu, mógłby przeskoczyć nad białym dokładnie w kolejne miejsce. To samo tyczy się cofania. Jeżeli z jakiegoś powodu czerwony musiałby się cofnąć o jedno pole, cofnąłby się tak w rzeczywistości aż o dwa pola. Ale co możemy zyskać, wjeżdżając do zajezdni kolejowej? Możemy ją rozbudować, wydając odpowiednie zasoby, czyli najczęściej są to pieniądze. W tym wypadku płacąc dwie monety, mogą wziąć jeden ze swoich dysków. Tutaj biały, ale dalej będziemy mogli też kłaść dyski z miejsc z czarnymi rogami. I jeżeli jestem pierwszym graczem, który to robi, mogę zostawić jednego ze swoich ludzi ze swojej planszy, tym samym pozbawiając się bonusów, które on daje, zostawić go na tej stacji, ale za to zabrać żeton zawiadowcy. Dany żeton daje nam pewne bonusy. Na przykład w tym przypadku dostajemy jeden certyfikat na stałe. Jest on niezużywalny, po prostu za każdym razem, kiedy będziemy sprzedawać krowy, będą one warte jedną monetę więcej. A również na koniec gry będziemy mieli dodatkowe punkty za pewne cele tutaj opisane. Nie będę ich tutaj opisywał. Zerknijcie do instrukcji, jest tam to wszystko bardzo dokładnie opisane i nie będę teraz tutaj wszystkiego tłumaczył. Kolejny budynek publiczny jest to możliwość handlowania z Indianami. Wówczas zabieramy dowolny z żetonów tipi, dostając tyle pieniędzy albo płacąc, ile wskazuje moneta nad tipi. Możemy też płacąc dwie monety przesunąć naszą lokomotywę o dwa miejsca. Drugą opcją jest wykonanie podwójnej akcji pomocniczej. Co oznacza podwójna akcja pomocnicza? Rozstawiając na planszy swoje dyski, będziecie odblokowywać akcje pomocnicze, a czasami je wzmacniając. Oznacza to, że na przykład w takim budynku będziecie mogli wykonać akcję pomocniczą dwa razy, o ile odblokowaliście ją wcześniej. Na przykład będę mógł wziąć dwie monety, albo pociągnąć dwie karty i dwie karty odrzucić. Albo dwa razy zapłacić po monecie, aby przesunąć swoją lokomotywę o jedno pole. Jedną z ważniejszych akcji w tej grze jest zakup nowego bydła do naszego stada. Robimy to między innymi w tym budynku. Bydło, które możemy zakupić, jest wyłożone tutaj na dole planszy. A ile możemy go kupić? No, to zależy od naszych kowbojów. Jeżeli posiadamy tylko jednego kowboja, możemy kupić niebieską, czerwoną albo żółtą krowę, płacąc sześć pieniędzy. Jeżeli mamy już ich dwóch, będzie nas to kosztować mniej. Trzech będziemy mogli kupić dwie krowy. Jeden kowboj pozwoli też nam kupić jedną brązową krowę, ale będzie kosztować nas to aż dwanaście monet. I tak dalej, i tak dalej. Najlepsze krowy potrzebujemy przynajmniej dwóch kowbojów, ale najlepiej mieć ich czterech. Każda krowa, oprócz swojej wartości hodowlanej, ma też liczbę punktów, którą dostaniemy na koniec gry za posiadanie jej w swoim stadzie. Jeżeli w fazie C nie mamy wystarczającej liczby kart w swojej talii, Karty odrzucone tasujemy i wówczas dociągamy brakujące dla nas karty. Ostatnią akcją, o której Wam teraz opowiem, jest akcja pozbycia się niebezpiecznego miejsca. Kosztuje nas aż siedem punktów. Dzięki tej akcji zdejmujemy niebezpieczne miejsca z planszy, mając nadzieję zdobyć jak najwięcej punktów, skracając czasami sobie drogę, ale bardzo często niebezpieczne miejsca potrzebujemy do wykonania kart celów. W paru miejscach wspominałem już Wam o tym, że będziecie mogli zdobywać karty celów, na przykład przez dostarczenie w odpowiednie miejsca krów albo wykonanie jakiejś akcji z budynku. Karty celów, które ciągniemy z toru kart celów po prawej stronie, wkładamy na swój stos kart odrzuconych. W momencie przytasowania, jeżeli taka karta wpadnie nam na ręce, będziemy mieli wybór. Będziemy mogli daną kartę zagrać, jednocześnie deklarując, że wykonamy dany cel. Ale dzięki temu, że zagramy taką kartę, będziemy mogli wykonać akcję natychmiastową widoczną w lewym górnym rogu. Co jest się stanie, jeżeli danego celu nie zrealizujemy? Stracimy punkty, ale jeżeli uda nam się go zrealizować, dostaniemy punkty. Ten cel na przykład jest prosty do opisania, może nie jest prosty do realizacji. Musimy dostarczyć do San Francisco. Inne cele wymagają na przykład pozbycia się dwóch niebezpiecznych miejsc, handlowanie w, z niebieskim tipi i postawienie przynajmniej jednego swojego budynku. Co ważne, posiadając na przykład dwa takie cele, będziemy potrzebowali dwóch niebieskich tipi. Nie możemy tego samego tipi użyć dla dwóch różnych kart celów. Oczywiście, posiadając taką kartę, nie musimy jej wykładać, a możemy ją sobie zatrzymać do końca gry i dopiero wtedy postanowić, czy chcemy ją zrealizować, czy nie. Dzięki temu unikniemy może bolesnej kary punktowej, ale nie będziemy mogli użyć zdolności natychmiastowej tej karty. W momencie, gdy skończy się gra, policzamy nasze punkty zwycięstwa. Za każde pięć monet dostajemy jeden punkt. Dostajemy też punkty widoczne na zbudowanych przez nas budynkach. Dostajemy punkty za dostarczone krowy do odpowiednich miejsc. Dostajemy punkty za rozbudowę stacji kolejowych, za niebezpieczne miejsca, za krowy, które mamy w swoim stadzie, za karty celów, za żetony zawiadowców, które zdobyliśmy w czasie gry. Dostajemy cztery punkty za każdego piątego i szóstego kowboja, inżyniera albo rzemieślnika. Dostajemy trzy punkty, jeżeli uda nam się odblokować to miejsce, a dwa punkty dostanie osoba, która uruchomiła zakończenie gry, sprowadzając żeton rynku z planszy. To chyba wszystko, co powinniście wiedzieć o Great Western Trail, aby zasiąść teraz do gry. Na pewno są pewne budynki i ikony, których tutaj nie wytłumaczyłem, ale macie już solidne podstawy, aby albo sami domyślić się tego, jak działają dane budynki, albo po prostu znaleźć je bez problemu w instrukcji, która jest naprawdę dobrze i dokładnie opisana. Mam na imię Marcin i mam nadzieję, że nauczyłem Was grać w Great Western Trail.